Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o pewnej grze, a i bardziej ogólnie troszeczkę o gatunku, który uwielbiam. Są to gry typu roguelike. Zaczęło się u mnie od poznania. Gdzieś przypadkowo to był Doom Roguelike. Był to gatunek, który bardzo mnie wciąga, ja uwielbiam. Kiedy gra nie jest powtarzalna, a jak są jeszcze losowe generowane poziomy, to już w ogóle. Więc chciałem przedstawić Wam Spelunky, część pierwszą, wyszła też część druga, to jest tak naprawdę częścią trzecią, bo część pierwszą uważam za tą wersję klasyczną, która potem yy, została, że tak powiem, zrobiona komercyjnie. Na początku to była yy, wersja freeware, ta klasyczna. Nie pamiętam teraz autora, chyba Derek chyba miał na imię, ale nazwiska nie pamiętam teraz. W każdym razie zaraz widzicie pewnie na ekranie. Więc, więc jeżeli chodzi o grę, yy, polega ona na eksploracji yy, podziemi. Są to kolejne etapy, które trzeba przejść. Jest ich szesnaście, cztery etapy, po, czy w każ-, każdym są, są cztery światy, w każdym cztery etapy. O, w ten sposób. Na przejście każdego masz trzy minuty z drobnym hakiem, ale o tym później. Są totalnie losowe. Za każdym razem jak giniesz, to zaczynasz od nowa i masz totalnie całą wylosowaną nową mapę. Więc nic się nie powtarza, nie da się nauczyć na pamięć poziomów, tylko zawsze się możesz dostosować. Co jest według mnie super, to jest, gra nie jest powtarzalna, nie nudzi się, przynajmniej mi się nie nudzi oficjalnie, znaczy oficjalnie, osobiście. Jeżeli chodzi o grę, no to oczywiście jest pełno pułapek, na które trzeba uważać, strzały, które wyskakują ze z takich bloków, rośliny, które cię mogą zjeść, dalej są jeszcze latające statki U F O, które cię mogą wysadzić. Generalnie jest tego pełno, jest pełno skarbów do zbierania oczywiście, różnych też, na różnych poziomach są też, na przykład masz wodę, w której pływają wielkie ryby, możesz mieć yeti, możesz mieć statek U F O, taki większy, którego one się tworzą, więc masz naprawdę pełno też takich, w cudzysłowie bym powiedział, zdarzeń losowych i nie wiem, i różnych lokacji, które też się mogą wylosować. Może być na przykład cmentarz na jednym, może być gniazdo węży, jest naprawdę tego pełno.
Takich większych struktur, można powiedzieć, które się też czasem losują na tych poziomach. Generalnie chodzi o to, żeby dojść na dół, po drodze zbierasz skarby. Za skarb możesz sobie kupować przedmioty, których jest naprawdę sporo. Dosłownie dziesiątki przedmiotów są do ogarnięcia i te wszystkie buildy, mechaniki, jak każdy działa, to jest naprawdę temat na encyklopedię już myślę teraz. Są oczywiście, ja to nazywam księżniczki, takie kobiety do ratowania, które ci dają jeden punkt życia. Dodatkowo jak je odstawisz do wyjścia, to życie jest najważniejsze, bo tutaj masz go pięć na początku i on się bardzo szybko traci, a masz je na całą grę, to nie tak, że się, wiesz, resetuje. Także jeżeli zaczynasz, kończyłeś poziom z jednym punktem życia, masz dalej jeden punkt życia i możesz zginąć na strzała od kogokolwiek. Więc gra jest dosyć trudna. Pierwsze etapy są oczywiście w miarę do ogarnięcia, natomiast przejście potem kolejnych i kolejnych to jest masakra i tragedia. Mi się nigdy nie udało tej gry ukończyć. Zdarzyło mi się zajść dość daleko, jeszcze też na klasycznej wersji. Dość daleko, natomiast do bossa nigdy nie doszedłem finałowego, nigdy mi się to nie udało. <laughs> Bo jest po prostu dla mnie zbyt trudne, ja dalej już nie ogarniam tych końcowych etapów. Tam już siedziałem po prostu w czary. Jeżeli chodzi jeszcze o różnicę pomiędzy tą wersją klasyczną a wersją właśnie komercyjną, można powiedzieć, już taką faktycznie licencjonowaną, no to przede wszystkim są to postacie do wyboru. W oryginalnej wersji masz tylko tego Spelunkera, to się chyba nazywa wtedy, nie Spelunker to chyba osobna gra w ogóle. W każdym razie ja go tak nazywam. To jest po prostu ten poszukiwacz przygód, a tutaj masz już jakieś postacie kobiece też są, są jacyś postacie, taki Arab w turbanie, jest jeszcze jakiś taki odkrywca, nie wiem, dziewiętnastowieczny, jak taki Brytyjczyk, tym takim śmiesznym i mają takie tropikalne, takie hełmy, takie, tylko że na biało, on to jest na niebiesko, podkręcony wąs. Także postaci jest sporo, jest też tryb multiplayer, gdzie możesz y, grać y, z pozostałymi graczami w multiplayerze. Jest deathmatch, jest kooperacja, są też wyzwania dzienne, gdzie można konkurować w liście po prostu wyników online. Także jest tego sporo, zabawy jest naprawdę dużo. Tak jak mówiłem, gra się nie nudzi, bo jest za każdym razem, za każdym podejściem jest, się gra inaczej.
Także po prostu polega na tym, aby zajść jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Się uczysz tej gry, to coraz więcej po prostu ogarniasz i coraz sprawniej ci to idzie, przechodzisz te kolejne etapy. Dla nubków jest jeszcze skrót, gdzie możesz sobie po prostu do kolejnych światów dobudować skróty, tylko trzeba tam na końcu każdego, każdej z tych etapów musisz podejść do gościa i tam mu na bombę dać, albo linę, albo pieniądze, inwestować w te przejście i potem możesz sobie od razu iść do następnego etapu, zaczynać na przykład od drugiego świata. Co troszeczkę się kłóci z tą grą, bo ona jest bardzo przyjemna dla speedrunnerów, jak ktoś ogarnia i szybko to przejdzie, to też jest taka możliwość. Także polecam jedynkę, w dwójkę jeszcze nie grałem, mam nadzieję, że mi się uda ją dorwać. Będę też mógł tu, mógł to o niej opowiedzieć, porównać jak było z jedynką i z dwójką. Także jak najbardziej polecam, zwłaszcza że mi się udało to dorwać za dychę dosłownie, więc po prostu nic, tylko kupować i grać. To było na tyle. Dzięki. Cześć.